Przepraszam, czy jest soczek tarczyn? Szmato? Dzień dobry, cześć i czołem! Boom, od lisem ze zwisem. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Roy Playing Games w grze Skyrim. Dokładnie tak. Wiem, że brzydko kazałem Wam czekać, ale musicie mnie zrozumieć. W końcu nie, życie nie polega tylko na nakurwianiu smoków, no ale nieważne, żeby nie było. Chciałem Was bardzo przeprosić za małą zdradę, za malutki, wiem, powiedzmy... No, brzydki ruch z mojej strony. Mianowicie chciałem się przebranżowić na dual Wildera. Na szczęście sam sobie wybiłem tarczą oczywiście ten pomysł z głowy. Także będziemy wierni dayj tarczy szmato. Jak widzicie, tarcza nie najgorsza, trochę lepsza. Także uah, dzisiaj zabyt demonstruję Wam kilka młodziaków. E, trochę troszeczkę sobie pochodzimy po lesie w celu e, oddania quest'a, jakiego quest'a, jakiego quest'a już wam prezentuję mapa e, więc tak, dzienniczek standardowo same pały a wywiadówka tuż, tuż zaplanowany odwet wraz z wilkasem pomściliśmy śmierć kodlaka, tak, także pan, który czyli, nie wiem, mam nadzieję, że głos pana, który dawał Głos w gotiku jeszcze raz jeszcze nas uraczy, bo na razie specjalnie się nie nagrał. No ale nieważne, pomściliśmy go e, przynosząc zagładę srebrnej ręce, i teraz wracamy. Nie skorzystamy wyjątkowo z opcji szybkiej podróży. Zamiast tego, trochę sobie połazikujemy, pozwiedzamy, zobaczymy, jak to wszystko tutaj standardowo wygląda. Teraz, powiedzmy, Skyrim, po oczce. Bardzo zimnej Cold eyes eyes like cold, cold as ice mm -hmm. Aż czuję jak mi wjucha po moich jądrach Wiucha mi w grucha Rok Tak, jeden z pierwszych modów, który chciałem Wam zaprezentować, to mod, który poprawia wygląd krwi i wpływa na to, że walki stają się jeszcze bardziej brutalne. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. O, faktycznie. Elegancko, no, krew faktycznie wygląda, powiedzmy, no tak, jeśli można tak powiedzieć, atrakcyjniej, bardziej wiernie jest oddana. Fajna implementacja. Pamiętam, że w Falloutie New Vegas było coś bardzo podobnego i faktycznie podkręcało to brutalizm każdego ze starć. No dobrze, to był bardzo spontaniczny atak. Chodźmy sobie dalej, rzućmy sobie rokiem, czy dobrze podążamy, czy źle podążamy. Dyn -dyn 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 -dyn. Gdzieś tutaj. Dobra. Wciśnijmy pedał gazu, na maksa. Uuu. Co pecina giganta, dawno walk nie było. To sobie pojedziemy. Może się uda, kto wie. Who fucking knows. Tak. Jak widzicie, ulepszyłem sobie zadawane obrażenia, kiedy atakuję ze znienacka. Od razu już widać bezpośrednie profity za tym idące. Teraz pewnie skupi się na mnie. Dobra. Jest. Dobra, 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 dobra. Stady. Szybki reload bridge. O jak on to wcelował. Na szczęście patch ma to naprawić. Już jutro twórcy gry uraczą nas patchem naprawiającym. Niedoróbki. Właśnie pokrył złej trajektorii e, lotu. Właśnie naszej strzały. E, poprawi kwestie konieczności. Wmontowania, konieczności wmontowania tamtego dźwięku, wiecie, obniżenia go chyba do 44, 100, coś takiego. Także fajnie, zobaczymy, co tutaj ma nasza ofiara. Gigant, krasnoludzkie buty. Właśnie. I przy okazji w, wmontowała nam się prezentacja, którą planowałem pokazać Wam, y, przedstawić w późniejszym czasie. Mianowicie wmontowałem sobie kolejną modyfikację na Przejrzystość inwentarza, albowiem tamten po prostu był strasznie odpychający i w głosie wielu recenzentów stanowił podstawowy mankament bezpośrednio przyczyniający się do obniżenia noty ostatecznej grze. Oczywiście zarówno mod na krew, jak i ten mod właśnie na ekwipunek znajdziecie sobie do bezpośredniego ściągnięcia w opisie tego filmu. Także wszystko dla Was, nic bez Was. I jak widzimy, przykładowo to, co mam ja. Jest fajnie opisane. Mamy wszystko jakby w jednym ekranie przy sobie klarownie, czytelnie. Mamy obrażenia, ciężar, <laughs> wartość. Dodatkowo, oczywiście, mamy tą standardową wizualizację tutaj boczną, poszeregowanie u góry, także nie musimy ciorać tym kółkiem myszy i przyciskać konkretnie, bo nie zawsze to wiadomo, działało. No i okej. Okay. Wiadomo, tu jest my i wszystko nasze, nic się nie myli. E, kontrahent bądź właśnie nasza ofiara jest w tym e, miejscu. Aha, nie zabrałem. E, dobra, co by se tu weźmiemy? Co tu ma wartość? Krasnoludzkie buty na pewno. Moje strzało odzyskam. Złoto, proszę bardzo. No i wiadomo, jest lucik, jest expik, to co e, lubimy. Ale to nie koniec przygód. Może udamy się. A, poszedł sobie, może i dobrze, może nie ma sensu bardziej raczyć, ale na pewno powinna znajdować się tu. Na pewno powinna, powinna albo na pewno jest, wiadomo. Jakaś skrzyneczka, bo przy obozo obozowiskach, właśnie gigantów, przy których zawsze występują y, mamuty, są jakieś fanty. No proszę, nie myliłem się. Zobaczymy. Proszę bardzo, przeszukujemy. Co mamy? Kioma muta, buty. A, bierzemy złoto. Dobra, jest sympatycznie, lecimy dalej. Fajnie to płonie, kurczę. Aż czuję to chwilowe ciepełko, mimo że wszędzie jest so cold. A wiecie co? Co się będziemy? Ostatnio nie było za dużo walki, teraz sobie to powiedzmy nadrobimy, żeby wmontować trochę wreszcie dynamiki do moich filmów, a nie tylko rozkosznego pierdolenia. Wstawaj ziom! Stickersa chcesz! Właśnie to jest to. Przy tego typu starciach bardzo fajnie jest się wspomagać właśnie blokowaniem oponenta, poprowadzeniem go właśnie e, przez konieczność omijania tego typu właśnie wypustków, skamieni, skał, murów, szczątków tego typu elementów.